Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę odpowiadał na Wasze komentarze, które postawiliście pod poprzednim filmem. Dzięki śliczne za tak mocny odzew. Jest mi niezmiernie miło. Mocno zaskoczyła mnie taka ilość komentarzy, bo był to rekord. Wiadomo, większość osób chciała mi pomóc. Były tam złote rady i totalne absurdy niektóre w komentarzach, czyli powoli pod filmami zaczyna się dziać jak na grupach facebookowych. Szybko reagując, podjechałem dzisiaj do sklepu i kupiłem osobiście w lokalnym zoologicznym lek z firmy Zoolek. Tak jak polecaliście, jest to Green Ichthyo. Przedstawię mniej więcej, co pisaliście głównie w komentarzach. Pisaliście odnośnie tego, żeby podnieść temperaturę przy ospie do 30 stopni, żeby mocno natleniać. Tak jak wróciłem do tych rybek, przy tych rybkach, gdzie zauważyłem ospę w pierwszym lewym zbiorniku, wróciłem do dwóch filterków z napowietrzaniem. Aktualnie mam wyłączone filtry i całą pompkę, żeby móc nagrać ten odcinek, także podejrzewam, że 10 minut i ryby znów będą miały tlen. Niektóre komentarze odnosiły się do kulorzęski, czyli do tej rybiej ospy, żeby przeczytać o całym cyklu i jak to wygląda, jak to żyje. Zrobiłem to, przeczytałem, gdzieś tam Google mi pomogło, żeby to ocenić. Najczęstszym i najbardziej komentowanym, polecanym i najczęściej pojawiającym się w komentarzach lekiem był Green Ichthyo z Zoolek. Z tego co tu widzę, stosowanie 10 ml preparatu na 100 litrów wody, po 6-8 dniach należy powtórzyć dawkę. I teraz tak, to co pisaliście w komentarzach pokrywa się z tym, co jest na opakowaniu. Tutaj z mojej perspektywy problem polegał na tym, że zastosowałem najprawdopodobniej w pierwszej kolejności, jak były pierwsze objawy tej choroby, za słaby lek albo za małą dawkę po prostu, gdzie również powtórzyłem ją po 7 dniach, no ale wyszło jak wyszło. W 15 dniu znowu pojawiła się ospa, czyli kulorzęska. Wiele komentarzy to były filozofie, gdzieś tam takie wyssane z palca, być może ktoś chciałby mieć akwarium, ale nie ma pojęcia, co mówi, co pisze. Więc tutaj raczej sugerowałem się tymi osobami, gdzie wyglądały te komentarze na rzeczowe i klarowne. To Green Ichthyo zostało zakupione. Koszt tego preparatu około 25 zł w sklepie stacjonarnym. Jedna osoba w komentarzach podała informację, że cykl życia kulorzęski, czyli ospy rybiej, jest taki, że one gdzieś tam składają jaja tych kulorzęsek i one nie reagują na lek, dlatego po 7 dniach należy powtórzyć kurację. I podejrzewam, że dużo osób początkujących o tym nie ma zielonego pojęcia i po prostu w momencie, gdy ospa fizycznie znika z ryb, zapomina o problemie, a ona potem zaraz się powtarza. Dużo osób pisało również, że biologia w akwarium kuleje, że jest mętna woda, ale niestety z tym inaczej się nie da poradzić. Jak pooglądacie sobie inne hodowle gdzieś, to jeżeli ktoś pokazuje, nie pokazują nigdy tak, jak ja to robię aktualnie w tych filmach, że widzicie wszystko od początku do końca, każdy cykl, każde podmianę wody, jak to jest zrobione, bo każdy to zachowuje dla siebie, nikt się tym nie chwali. I po pierwsze nie chwalą się osoby, że komuś padły ryby, bo nie jest to nic fajnego. Tak jak macie gdzieś tam jakieś relacje ze sklepów czy z hodowli, jest często poruszane jakimi lekami, co podajecie, są mówione, że jest kwarantanna, ale nikt nie podaje żadnych szczegółów, jak to wygląda. Dlatego myślę, że tutaj macie wiele informacji, które będą przydatne przy waszej hodowli. Ktoś w komentarzach pisał również, że po tym ichtio, green ichtio, nie należy karmić rybek. Nie mam pojęcia, jak to jest, zaraz będę tak czy siak karmił, bo przychodzi wieczorna pora. Pisano mi również, żeby zastosować węgiel aktywny przy rybach i dodatkowo pisano, żeby odbudować biologię. Tak, to będę musiał na pewno zrobić, bo w akwarium tej biologii już najprawdopodobniej nie ma albo jest bardzo licha. Z moich obserwacji, z tego co zrobiłem po tej całej sytuacji, po komentarzach, standard była podniesiona temperatura od razu. Teraz aktualnie na zbiornikach mam na termometrze w górnej granicy zielonej kreski, czyli 29-28 stopni. No w niej może być jakaś drobna rozbieżność, bo te termometry pokazują plus minus 2 stopnie, ale rzeczywiście szkiełka są ciepłe i ryby zaczęły bardziej żyć po podaniu leku. Z samego rana, jak pojechałem do sklepu, kupiłem ten Green Ichtio i dokupiłem dodatkowo jeszcze preparat taki Aquavit, który będę podawał po kuracji tym Green Ichtio na wzmocnienie dla ryb. Gdzieś tam wyczytałem w internecie, że warto też to podać. Zobaczymy, na pewno będę to wlewał również do reszty zbiorników. Tak jak wcześniej wspomniałem, podniosłem napowietrzanie w tym akwarium, dołożyłem tą drugą pompkę, która była wcześniej. I teraz z tego, co będę robił, to za momencik będę podmieniał wody w akwarium.
Gdzie też wspominały osoby niektóre w komentarzach odnośnie tego, czy używam w akwariach, które są kwarantanną, używam siatek do innych akwariów, żeby sobie nie roznieść choroby. Nie, nie używam siatek. Te siatki, które są używane do akwarium z kwarantanną, są tylko do kwarantanny. Mam również ten odmulacz do spuszczania wody, również dodatkowy do tych kwarantannowych i zupełnie osobny do reszty akwariów. W następnych odcinkach będę Wam relacjonował, jak wygląda sytuacja z chorobą, co się tam dzieje z tymi rybkami i czy wszystkie żyją, jak zadziałało to podniesienie temperatury, dołożenie tego preparatu. Za momencik zrobię podmianę wody i włączę pompki. Jeszcze raz chciałbym Wam wszystkim podziękować za Wasze komentarze. Było ich naprawdę multum. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Jest mi bardzo miło z tego powodu. To jest moc. Połączenie Waszej wiedzy i mojej praktyki daje najlepsze efekty. Miejmy nadzieję, że właśnie tak to będzie wyglądało, że wszystko z rybami będzie w porządku. Rzucę Wam na koniec jeszcze, jak wyglądają maluchy w dniu dzisiejszym. Zastanawiam się również, czy nie karmić ich przypadkiem artemią z samego rana, codziennie jakąś taką małą ilością, ale no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. A na ten moment zapraszam do subskrypcji, zostawienia lajka i trzymajcie kciuki za rybki, żeby wszystko z nimi było w porządku. Trzymajcie się ciepło, hej!